Co zdefiniowało, że w ogóle zaczęłaś to robić? Jakby pierwszy moment, nie mówiąc mi już o samej giełdzie, mi chodzi o w ogóle też na przykład o, o sam network.
Wiesz co? E, to jest mega proste. Chciałam zmienić narrację, wiesz? Ja ogólnie jestem totalną humanistką, artystka, miałam być pianistką, dziennikarką, whatever. I co ja robię nagle na giełdzie na wykresach, nie? To było tylko po to, jedyne co mnie motywowało to, żeby zmienić narrację, żeby była blondyna, która siedzi przed laptopem i analizuje giełdę. Jedyna motywacja. To jest to samo, dlaczego mam samochód taki, jaki mam. To tylko po to, żeby blondyna metr pięćdziesiąt sześć była za kierownicą kuźwa najbardziej groźnego samochodu w Warszawie, nie?
Dobre, dobre. Ale w ogóle skąd, nie wiem, o, jakby wróć do tego, tego miejsca, gdzie na przykład ty nie miałaś w ogóle pojęcia o giełdzie i uznałaś, że coś ci klikło, że to jest to.
Wiesz co, od samego początku moją motywacją największą były podróże.
No.
I'm like, życie jest tak piekielnie krótkie, że ja nie wysiedzę na etacie trzy minuty. I w ogóle, żeby mi ktoś mówił, co mam robić. Ale główna kwestia to było to, że widziałam tych wszystkich traderów, tych ludzi, którzy po prostu podróżowali non de la fucking stop.
No.
I ja wiedziałam, że ja muszę znaleźć jakieś rozwiązanie, żeby po prostu móc sześć miesięcy mieszkać na Bali, sześć miesięcy mieszkać w Tokio, sześć miesięcy mieszkać w Meksyku i powiedzieć sobie, że zrobiłam wszystko, co mogłam, żeby po prostu mieć the most epic historię do opowiadania swoim dzieciom.
Same.
That's it.
No, ej, bez kitu, ale u mnie było dokładnie tak samo i pomimo, że ja miałam trochę inną historię, inną drogę, bo każdy w danym momencie swojego życia się jakby sobie uświadamia to i odnajduje to, tak, to nas, to przychodzi do nas w odpowiednim czasie, tak, nie bez powodu w tym odpowiednim czasie, w odpowiednim wieku, w którym jesteśmy, ale również zawsze miałam takie myślenie, że nie wyobrażam sobie, musi być jakieś naprawdę rozwiązanie, tak, jakiś po prostu cheat code na to, żeby wydostać się z tego Matrixa, bo ja nie chcę być uzależniona od tego, że będę ograniczona dwadzieścia dni urlopowe w ciągu roku i koniec.
That's it. Nie. No. Yeah. <laughs> No.
Po prostu mnie to aż paraliżowało. Ja powiedziałam, nie ma opcji, że w ogóle będę żyła w czymś takim. Ja normalnie jestem na przykład głodna tego, żeby jeździć na te... Ja chcę wiecznie być opalona, wiecznie po prostu naćpana tą witaminą D, nie? Jakby to jest rzecz, która mnie ciągnie do tego i ja...
A wczoraj się akurat śmiałyśmy o byciu Sunkissed. <laughs>
No naprawdę. I to jest rzecz, która, która powoduje, że ja jestem naprawdę szczęśliwa. Ja chcę być w tym miejscu, być naładowana tą energią, tym, którym właśnie tą, tym podróżami, być jakby wolna w tym wszystkim i nie być ograniczona właśnie tym etatem, który sobie uświadomiłam, że naprawdę zajmuje, ty, odbiera ci tyle życia, że to jest po prostu nie, dlatego ja też na przykład znalazłam. Co prawda u mnie to, to znalazłam totalnie randomowo przez randomowego TikToka i w ogóle nawet nie wiedziałam wtedy, co to jest giełda, ale uważam, że nie bez powodu to jakby zostało w tą stronę, poszło w tą stronę, jaką e, poszło. E, dobra, i teraz tak, jak obecnie teraz wygląda Twoja relacja z pieniędzmi, zwłaszcza kiedy tych pieniędzy doszło, jakby można powiedzieć, że trochę jakbyś sobie nie, nie byłaś aż tak bardzo świadoma, że aż tyle.
Mhm. Ja ogólnie na przykład mam, jeżeli chodzi o relacje z pieniędzmi, dla mnie to jest taki overflow. To po prostu jest cały czas w nadmiarze, cały czas w nadmiarze, ale to się zaczęło w mojej głowie.
Mhm.
Ja po prostu zaczęłam czuć, że na to zasługuję. Ja dwa lata temu pracowałam za tysiąc trzysta złotych miesięcznie, z czego, nie wiem, tysiąc z tego było z gastro i jeszcze do tego dorabiałam korkami po prostu od razu po tym, jak wracałam z pracy. Więc dla mnie wtedy te dwadzieścia na godzinę, ja sobie przeliczałam, ile to jest w Rossmannie. Co ja mogę sobie kupić w Rossmannie za te dwadzieścia złotych, które prac- na które pracowałam godzinę.
No.
I wtedy to naprawdę było ciężko. Dla mnie osiemdziesiąt złotych za godzinę korków to było, ja się czułam jak milionerka. To, co mi najbardziej otworzyło oczy na myślenie o pieniądzach inaczej, dlaczego się nie dziwię, że tylu Polaków wyjeżdża za granicę, to jak z-, mieszkałam w Teksasie, jak mieszkałam w Stanach i zaczęłam pracować na zmywaku, na weselu, jak praca-, e, zaczęłam pracować jako, e, niania, jak zaczęłam pracować, e, właśnie w food trucku.
No.
I ja zobaczyłam, że te same dwadzieścia złotych, co ja dostawałam w Polsce na godzinę, tam dostaję sześćdziesiąt złotych za to. I miałam takie, chwila, to pieniądze jakoś inaczej działają? <laughs> Czy ja o czymś nie wiem? E, i teraz po prostu to jest tylko kwestia tego, że ja się nastawiłam, jak już zobaczyłam, że da się przejść tą granicę, to się drzwi otworzyły i się nigdy nie zamknęły.
No, że da się wyjść z tego schematu i ja jeszcze jestem na początkowym stadium. Ja uważam, że jeszcze jestem naprawdę na początkowym stadium, na, żeby rozwinąć skrzydła na to, jak bardzo wiem, że potrafię, ale już teraz zaczynam to powoli odczuwać, że one naprawdę mimowolnie przychodzą i one po prostu są, co dla mnie jako osoby typu pracoholik, kompletny pracoholik, gdzie właśnie pracowałam na dwa etaty, potrafiłam od normalnie od ósmej, i to nie, że na zdalnym, normalnie do biura na ósmą, godzina do dwudziestej trzeciej właśnie w gastro i normalnie ja nie, nie miałam do siebie żalu, ja po prostu wiedziałam, że tak musi po prostu teraz być.
Nie.
I ja również jak widziałam, dostałaś napiwek i ja byłam takie, wow, mam dodatkowy hajs na piwku, nie?
Sezon.
I to była taka świadomość, ale to było trochę takie gonienie za pieniądzem, ale po prostu ja wiedziałam, że po prostu chcę zapieprzać po to, żeby osiągnąć coś w życiu więcej niż randomowa osoba, tak? Ponieważ mam większą wizję.
Ja też czuję, że wszystkie takie ambitne osoby, one mają jakiś gen w sobie, wiesz?
Mhm.
Ja zaczęłam pracować, mając, naprawdę wywodząc się z dobrego domu, nie musząc pracować, ja poszłam do pracy w wieku piętnastu lat. Zasuwałam od piętnastego roku życia już w robocie cztery dni w tygodniu, łącząc to na początku z liceum, później, wiesz, będąc na wymianie w Stanach, gdzie ludzie by normalnie się bawili i tak dalej. Ja byłam nianią, pracowałam na zmywaku, pracowałam w food trucku po szkole, na czarno oczywiście, bo nie mogłam mieć żadnej umowy i tylko próbowałam, wiesz, znaleźć sobie jakiekolwiek dodatkowe źródło dochodu, co się później przeobraziło właśnie w to, że dzisiaj to wygląda jak wygląda, nie? Został mi ten gen po prostu, że odpocznę na emeryturze, nie? I myślę, że masz tak samo.
No. Ja mam tak samo, a powiedz mi...
Tylko nasza emerytura będzie jak, będzie, jak będziemy miały trzydzieści lat.
Totalnie.
<laughs>
No właśnie, totalnie inna, ale dobra, ciekawi mnie jeszcze ten case. Um, skąd w ogóle pomysł na to, żeby wyjechać do Stanów? Skąd to się wzięło? Gdzieś, jak się urodził ten pomysł w ogóle?
Tak samo jak to, dlaczego zaczęłam trading, żeby mieć wolność, żeby doświadczać, żeby widzieć, żeby zobaczyć, żeby mieć co opowiadać dzieciom. Posłuchaj, to jest tylko po to, że ja od zawsze żyłam main character energy.
For the plot, tak?
For the plot! Wszystko dla fabuły. Wszystko dla fabuły.
Tak!
Pojechałam do Stanów, bo chciałam zobaczyć, jak jest w High School Musical. Dosłownie. I naprawdę te szatnie wyglądały jak w High School Musical. Jeszcze na szczęście kolorami mojego liceum był czerwony i czarny, więc w ogóle, wiesz, totalnie High School Musical.
Yes, amazing. Amazing, naprawdę. Ej, nie, to jest tak bardzo inspirujące, że to jest, to jest, to jest szok. Dobra. I to, co będziemy właśnie jeszcze o tym rozmawiać, to Największe błędy, jakie popełniałaś na samym początku, które teraz, dzisiaj, teraz tu widzisz, co robiłaś wtedy?
Uuu. Wiem. Już wiem.
No.
Eee, jedyna taka rada właśnie, której się nauczyłam z mojego błędu, to było to, żeby się nie spalać dla ludzi, tylko po to, żeby im było przy tobie ciepło i wygodnie.
Mhm.
O mu, <laughs> I, I'm telling you.
O, tak, tak.
Nie ma co się spalać dla ludzi, e, którzy po prostu chcą wykorzystywać to ciepło, nigdy nie dając nic z powrotem.
Mhm. Ale z drugiej strony, jak tego nie przeżyjesz, na przykład ja jestem taką osobą, ja mogę słuchać dużo rad i ludzie mogą mi mówić, nie rób tego, spoko, ale ja póki tego nie doświadczę, tego nie przeżyję, to tego nie zrozumiem, nie?
Mhm. Tak samo z tradingiem.
Ponieważ, no, tak samo jest z tradingiem. Ty masz dobre intencje, tak? Masz dużo dobrej energii, dużo wiary w to wszystko, zwłaszcza zarządzaniem ludźmi i pracy dla ludzi, bo ty masz wizję i ty chcesz jak najlepiej, oddajesz tym ludziom. Może ja mam takie podejście, że nie do końca żyję oczekiwaniami, że ludzie mi to oddadzą. I może to na ten moment jeszcze mnie tam utrzymuje, że faktycznie, może jeszcze mi się aż nie zdarzyło tak, że ktoś faktycznie nadszarpnął to, że ja dużo dla tej osoby robiłam i ona po prostu mnie zostawiła, zawiodła i odeszła.
Nie.
Podejrzewam, że prędzej czy później takie rzeczy się dzieją, bo to jest normalne, to jest, jak się pracuje z dużą ilością ludzi, tak po prostu jest. Ale też świadomość tego, że pamiętaj, że to są ludzie i oni zawsze mogą z dnia na dzień zniknąć. Jedna sytuacja się wydarzy, coś, coś nieoczekiwanego i musisz pamiętać o tym, że ci ludzie nie będą przy tobie do końca życia, nie?
Czasami jest warto sobie uświadomić przedwcześnie, że jest się w złym pokoju i trzeba się przyznać, że jest się w złym pokoju, wyjść i zmienić drzwi, tak. Niż po prostu później <clears throat> siedzieć latami w tym miejscu, w którym się nie powinno być.
Dokładnie. W kółko chcieć ulepszać coś, co już po prostu nie działa.
Po co wymyślać koło na nowo?
I męczyć się w tym, i narzekać, i szukać rozwiązań w miejscu, w którym po prostu to nie działa i po prostu zamiast wyjść z tego i iść po lepsze.
<laughs>
To jest tak samo jak po prostu osiągasz pewien właśnie level. Ja mam trochę taką, taki schemat takiego pasożyta życiowo, ale to mnie doprowadziło tu, gdzie jest ten temat.
Co?
Taki schemat pasożyta. Jesteś w pewnym miejscu, środowisku, ludzie. I ty wyciągasz z nich maksymalnie tyle wartości, ile możesz, którzy mogą ci dać, żeby rozwinąć ciebie.
Ja.
Praca, środowisko, ludzie, pieniądze. Jak czujesz, że osiągnąłeś sufit, to ty się tam nie męczysz. Po prostu jak pasożyt wyciągnąłeś ile możesz, idziesz dalej, szukasz kolejne. I tak level up, level up, level up, nie? I to jest dlatego ciągnie cię do ludzi, którzy mają więcej, są, mają więcej wartości, mają więcej pieniędzy, bo ty chcesz być wokół nich.
No. Zawsze bądź najgłupszą w danym pomieszczeniu.
Tak. Rozwijać się wokół tych ludzi, rosnąć w siłę i wszystko, mindset i tak dalej wokół tych ludzi. Jeżeli ci ludzie nagle się skapniesz, że nie dają ci tego, czego ty potrzebujesz, bo jesteś dalej głodna jeszcze większej ilości wartości, idziesz dalej. I to jest taki właśnie, ja to nazywam taki, taki schemat takiego pasożyta, nie?
Mhm. I love this.
Potem
Love this. Nie myślałam, że to będzie pozytywne, jak mówisz schemat pasożyta, ale jest.
ja, ja to uważam, że całkowicie to jest pozytywne i wiele ludzi uważam, że powinno mieć takie podejście, bo wiem, że dużo ludzi męczy się w miejscu, w którym jest i nie widzi rozwiązań Bo uważa, że są po prostu przypisani już do końca, jak z taką kulą ciężką, nie?
Change the room.
Dokładnie, dokładnie.
Zmieńcie pomieszczenie, w którym jesteście.
Albo tak samo podejście, tak? No stare klucze nie otworzą nowych drzwi. Jeżeli chcesz coś coś nowego, po prostu musisz te klucze zostać zmienić, otworzyć nowe drzwi nowymi kluczami, zmienić ludzi, zmienić środowisko, wszystko. Mindset.
No. A jak są drzwi na razie, na przykład właśnie a propos tego, jak ktoś nie widzi rozwiązań na tą sytuację, widzi, że wszystkie drzwi są zamknięte, fuck, od czegoś są okna.
No.
Trzeba haja zrobić i z kolana tam wjechać i tyle.
No. Dokładnie.